Trwają prace przy rewitalizacji bulwarów nad rzeką Łebą. Na obecną chwilę jest umacniany brzeg rzeki.
W tej chwili trwają nadal naprawy uszkodzonych umocnień wzdłuż rzeki Łeby, umocnień brzegów. Jak widać, są tam wbijane paliki, dwa rzędy palików po każdej stronie. Między te paliki jest układana faszyna. To wszystko jest przykrywane taką włókniną, na to idzie warstwa ziemi, na to jeszcze pójdzie darnina. Te skarpy są wyrównywane, odpowiednio profilowane po to, żeby te brzegi były odpowiednio po pierwsze mocne, a po drugie też, żeby estetycznie wyglądały. I to są wszystko prace na razie prowadzone bez pozwolenia na budowę, ponieważ one nie wymagają takiego pozwolenia. Natomiast dokumentacja projektowa już jest stworzona, wykonawca już ją wykonał i jest złożony wniosek o pozwolenie na budowę na pozostałe prace, czyli te prace, które obejmują głównie nawierzchnię po obu stronach, bulwary po obu stronach rzeki, budowę, przebudowę oświetlenia i te wszystkie rzeczy, na czym, na których ta inwestycja będzie polegać.
Wygląd bulwaru otrzyma drugie życie. Mieszkańcy miasta i turyści odwiedzający Lębork będą mieli kolejne piękne miejsce, w którym będzie okazja do odpoczynku.
Powstanie nowy bulwar po stronie południowej, powstanie dojście tak jakby od strony ulicy Batalionów Chłopskich do rzeki, czyli takie przedłużenie tego istniejącego pasażu od, od ulicy Staromiejskiej. Po stronie północnej, tam gdzie w tej chwili jest ten taki nierówny chodnik z już włamującą się barierką, tam zostanie oczywiście przebudowany ten bulwar. Większość to będzie nawierzchnia kamienna, to będą płyty kamienne, tak jakby obramowane kostką. Natomiast po stronie północnej, czyli dalej tam, gdzie obecnie chodnik istnieje, powstanie również taki eliptyczny plac z rysunkiem tak jakby herbu Lęborka, rysunkiem wykonanym z kostki, czyli to ma być różnokolorowa kostka kamienna, która ma pokazywać herb naszego miasta. Natomiast po przeciwnej stronie, po stronie południowej ma powstać taki półokrągły placyk z ławkami, z pergolami, takie miejsce do wypoczynku nad rzeką. W tym miejscu, gdzie teraz jest takie, takie rozszerzenie na, na środku tego odcinka. Powstanie nowe oświetlenie, takie nowoczesne w stylu, podobne do tego, które jest na Placu Pokoju. Zostaną ustawione ławki, oczywiście będzie nowa barierka, także to miejsce znacznie zyska na estetyce.
Koszt całej inwestycji wynosi ponad dwa miliony złotych. Zakończenie przebudowy planuje się w maju dwa tysiące czternastego roku.